Codziennie już od godziny 8:30 rozgrzewka i o godzinie 9:00 mnóstwo, mnóstwo atrakcji, zabawy tutaj na plaży miejskiej przy wyciągu. Najważniejsze to jest ta informacja, że jutro odbędzie się już koncert pierwszy. Julia Olęcka i Marta Podulka. To są dwie gwiazdy X Factor, które wystąpią tutaj na koncercie. Już od godziny 20 będzie taka strefa do tańczenia, do bawienia się z DJ-em, a o 22 właśnie te koncerty. To będzie świetna zabawa. Jeden z najlepszych DJ i właśnie te gwiazdy X Factor. Z takich ciekawostek można powiedzieć, że ci sponsorzy, którzy do nas przyjeżdżają, ich jest tu mnóstwo, warto przyjść tutaj i zobaczyć jacy, bo mają mnóstwo atrakcji dla tych, którzy odwiedzają, dla dzieciaków i też dla osób starszych. Wiem, że bardzo są zadowoleni z naszych ludzi, którzy odwiedzają nasze stoiska tutaj na projekcie Plaża. Mnóstwo adresów mailowych, mnóstwo bazy kontaktowej i różnych, różnych atrakcji. Nasi tutaj nasi mieszkańcy, turyści bardzo chętnie biorą udział w różnych konkursach. Nasza publiczność jest bardzo chwalona, czyli kulturalna, miła, swobodna zabawa. Wpływy główne finansowe tej imprezy zapewnia miasto Szczecinek i SAPIK. I właśnie też w ich imieniu serdecznie tu zapraszam do Szczecinka na super zabawę, bo jak wypoczynek to tylko Szczecinek.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.